Hej, witajcie w kolejnym przeglądzie sklepu w Guild Wars dwa. Z okazji najnowszego epizodu do gry wróciło trochę przedmiotów. Zacznijmy od tego, co mówiłem w omówieniu aktualizacji. Do gry wszedł nowy skin lotni za pięćset gemów. Wygląda całkiem fajnie dla kogoś, kto celuje w fioletowe kolory dla swojej postaci. Myślę, że może się spodobać. Mamy nodepacka do domowej instancji za dwa tysiące osiemset gemów, który daje różnego rodzaju miejsca do zbierania surowców. Do tego za tysiąc gemów Black Lion Garden Plot Deed. Jeżeli zaś chodzi o skiny, to taniej o dwadzieścia procent mamy rękawice, buty i naramienniki z serii Etherbound z pięćset gem na czterysta za część. Kolejnym zestawem jest Shadow of the Dragon za trzysta gemów sztuka. Tak samo mamy rękawice, buty i naramienniki. Powróciło krzesło dla maniaków siedzenia, specjalny Teleport to Friends, który się nie zużywa, ale ma ograniczenie użycia raz na godzinę. Powróciło także kilka armor skinów. Od outfitów różnią się tym, że są w częściach i nie da się ich ubierać, kiedy się chce. Podmienia się wygląd armora na nie w garderobie. Oczywiście jak kupicie takiego armor skina, skiny te już zostały na waszym koncie, więc nawet jak raz użyjecie, będziecie mogli je używać do każdej innej postaci. Z hełmów jest Shine Guardian oraz Skyscale Horns, na które sam polowałem jakiś czas. Jest jeszcze Winged Headpiece, kapelusz, Mask of the Queen, Korona Shattered, miśki na zimne noce oraz cylinder Ringmaster. A teraz rzeczy, które kończą się, więc trzeba się śpieszyć. Cztery pelerynki po pięćset gemów sztuka, skiny do Raptora, płaszczki, gryfa, szakala, królika oraz żuka, masa skinów po siedemset gemów, kontrakty do wysyłania postaci w celu zbierania materiałów oraz Copper Feet Salvage-O-Matic. A jeżeli chodzi o rzeczy, które ja polecam, będzie to na pewno Copper Feet Salvage-O-Matic. Jest to rzeczy, które są użyteczne i warte swojej ceny, bo skiny to tak naprawdę wasz wybór. Jeżeli chodzi o Black Lion Chesty, widzicie wszystko na ekranie, co tam się znajduje. Tak jak poprzednio, świetny jest fokus w kształcie pióra Feniksa oraz nowe rękawice, których do tej pory z tego co kojarzę nie było. I okej, to tyle jeżeli chodzi o przegląd sklepu. Mam nadzieję, że osoby, które nie pamiętają, żeby czasami zajrzeć do gry, a bardzo na coś polują, dziś dowiedziały się, że jest to w sklepie. Ja się z wami żegnam, widzimy się przy kolejnym przeglądzie sklepu. Hej!